Siemano, siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku testujemy TNT z nowego dodatku za darmo. Więc chodźmy. Ogólnie
Siemano, cześć widzowie.
tutaj ogólnie mamy takie coś, że czerwone to jest najgorsze TNT, że nam się w ogóle nie podoba, żółte to jest średnie, a zielone to jest najlepsze. Więc chodźmy. Tu mamy nasze wszystkie TNT, zacznijmy od tego. Dobra, chodź, Nina, ty podpalasz, nie?
No tak, tylko nie wiem, czy ono same wybuchnie.
Dobra, chodź tu. Ej, dobra, boję się, że to nam jakieś kurde zdetonuje świat. Weź to wybuchnij. Ej, w ogóle ładne. No, ty chyba...
Tak?
Ty nie umie... Ej. O kurde. Ej, to jest jak fajerwerka.
Rakieta.
To jest jak fajerwerka, bo taka... Ej, aha, dobra, bo ja postawiłam jedno na drugim, okej. Nina, dlaczego ty to zniszczyłaś? Przecież miałaś to podpalić.
To obok trzeba to podpalać.
No, jak to obok? Na tym musisz.
Patrz na to.
Aha.
Jak to wcześniej wybuchło?
Ej, dobra, tak szczerze, to ja nie wiem. Weź... Ej, jak ja na tym stanęłam, to patrz. Nie, to zniszczyłaś. Weź ten.
Co?
Daj mi zapalniczkę. Albo czekaj, nie, wezmę sobie.
No.
No nie no, na to musisz nacisnąć.
Aha, bo ja muszę przytrzymać na tym.
Aha. Dobra. Wow. No dobra, to jest spoko moim zdaniem. Ja bym to dała tak na żółte.
Ja też.
Dobra. Dobra, to ja to daję tutaj na żółte. I idziemy dalej. Dobra, chodź tu. Dobra, teraz jakiś taki disco.
Disco, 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 disco,
Chodź tu. Masz, weź to. Chodź tu.
Okej. To ja czekaj, ale ja nie wiem wybuchnąć.
No to, no. Nie no, chyba sobie jaja robisz.
No.
<gasps> Ej, czemu to jest takie wielkie?
Nie wiem.
Czy to przed chwilą też było takie wielkie?
Nie wiem. To lata?
Co?
To lata?
Jak to lata? Jak ty tego w ogóle nie wybuchasz? Aha. To nie lata, patrz co to robi.
Disco.
Ej, dobra, to serio jest jakaś dyskoteka.
To jest po dyskotece.
Ej, no dobra, to jest. Ej, dobra, to jest super, to mi się podoba.
No i tak.
Ej, zniknęłam. <laughs> Dobra, chodź.
Odsuń się.
Dla mnie to jest zielone.
Patrz na to. Dla mnie też.
Dobra, to dawaj.
Nie?
Epickie, dobra. Dobra, zielone. Następne teraz.
Teraz jakiś warden. Ej, jak ten, ciekawe co to będzie, dawaj, odpalaj.
Co to?
No, odpalaj to. TNT to jest. Ej, dobra, ja się tego boję. Ej, czemu to są dwa? Wow. Ej, patrz tu. Poleciało. Ej, czy to właśnie wezwało Wardena?
No
Nina, dlaczego ty tutaj wszędzie dajesz te disco?
bo to jest moja dyskoteka.
Dobra, to było słabe. Ej, to było słabe, ja to daję na czerwono, okej?
No fajnie.
A dlaczego ty mi to stąd, Nina, wzięłaś? Nina.
Ja zrobię jeszcze raz dyskotekę.
Ninka, ale weź się ogarnij. Przecież testujemy TNT, chodź tutaj dalej.
<laughs> Tak, ale to jest mega fajne.
Dobra, dawaj, testujemy dalej. Chodź. Chodź, testujemy dalej. Nina.
Okej, lecę.
Dobra, to w sumie tutaj niech będzie. Ja biorę to, jakieś dziwne. Chodź.
Piszcie w komentarzach.
Właśnie, piszcie w komentarzach, jakie wam się najbardziej podobało. Dobra, dawaj, Nina, odpalaj.
Ja to odpalę. To jest możliwe.
Ja uciekam, no bo to lewituje nad trawą. No dawaj. <laughs> No ja ci to zepsułam.
Zbywałam.
Wow, co jest? I co to? Czemu to trzęsie ziemią?
Tamto, to jest trzęsienie ziemi.
A, o Boże. Ej, patrz. Tu się kopie normalnie ziemia. Ej, dobra, to było też dobre. Tylko Nina, nic już nie podpalaj mi tutaj, okej?
Okej.
Dobra, to ja to daję na zielone. A mi się to podobało.
Okay.
No, rel. Dobra. Dalej. Jakieś lecznicze. Dobra, już wezmę parę naraz. Hopa.
Ja chcę to lodowe sprawdzić.
Dobra, chodź, na razie chodź. Tutaj.
Patrzcie.
Masz to, masz to. No wiem, ja już wzięłam.
Czekaj, to jest jakiś TNT leczenie?
No chyba tak, no nie wiem, weź to otwórz.
Trzeba przytrzymać.
Ej, patrz, co to się stało.
Trzeba przytrzymać.
Wow! Ej, to jest serio jakieś naleczenie i jeszcze dodatkowo wybuchło. I czemu tam jest jeszcze jedno? I dobra, to jest dobre.
Bo to jest chyba w nieskończoności się.
Ej, dobra, aż mi trochę zlagowało. Nie, to nie jest...
Ej, to daje efekt. To daje efekt trucia.
No wiem. Ej, dobra, ja to daję... Gdzie to dajesz?
Ja bym to na średnie.
Ja to... Dobra, no to na średnio, no. Okej.
To jest fajne, tylko to daje efekt trucia.
No ale to już jest nieważne, prawda, Nina? Tylko weź mów głośniej, bo cię w ogóle nie słychać.
No, no, ale epickie są te wszystkie.
Dobra, chodź, idziemy dalej.
Tutaj.
Oprócz tego od Wardena.
Tutaj chodź.
Okej, ja będę przytrzymywać, bo one chyba...
No.
One na przytrzymywanie reguły.
Wow. Czy to następne trzęsienie ziemią? Dobra.
Nie.
Aha. Ej! Patrz, co się stało.
Wow. Ej.
Dobra, to było dobre też, nie?
No mega. Ja bym to na zielone.
Na zielone?
Tak.
Okej.
W ogóle cześć widzowie, jeśli się z wami nie przywitałam.
Chociaż w sumie to nic... Ale to nic takiego, wiesz, specjalnego. Ja bym to dała na żółte.
Ja też.
Dobra, dałam to już na żółte. To teraz to takie Dobra, już zróbmy parę na raz. Chodź. Chodź, Nina.
Idę. Raczej lecę, ale...
No dobra, dawaj to.
Dobra. Ej. TNT Pikachu.
Pikachu, no. Dobra, dawaj.
Ej, ale tak do znaczenia.
Co tu się dzieje? Wow. Nie, to nie było nic specjalnego. Ja bym to dała na czerwone.
No.
Dawaj to.
Ja też.
I dobra, to jest ładne.
Ej, co to?
Ej, dobra, to będzie moim... Nie wiem. Ej, dobra, to jest na... To jest...
Ej, mega ładne. Czekaj.
Ej, dobra, to jest na zielone. To mi w ogóle jakiś efekt dodało. Poczekaj. No dobra, chodź. Idzie teraz to. Ej, co to jest? Co to jest? I dlaczego? Ej, ty to podpaliłaś?
Nie.
To samo wybuchło. No to jest moim zdaniem na żółte. Te Pikachu idzie na czerwone, to...
Tylko tego nie postawiaj mi, bo to samo wybuchło.
Dobra. To dawaj.
To jest obsydianowe.
Jakie obsydianowe?
Ma czerwone obramówki, mega ładne.
No, w sumie ładne.
Odsuń się! Co robi?
Nie, przecież mam creative'a. O kurde.
Czarna dziura.
No nie. Ej, dobra, jak to nam pożre cały świat, to się załamie. Ej, dobra, nie, nie jest aż takie mocne. No to dobra, to chodź, idziemy to postawić tylko tego creeperowego.
TNT czarna dziura.
Dobra, ta czarna dziura ja ją daję na zielone.
Ja też.
To jest zielone, to jest zielone, to jest czerwone, a te creeperowe jest na żółte, ale go nie daję.
Epickie. Okej. To jest mega ładny efekt. Znaczy no jakby to jest samo wybucha, ale dobra.
No ale wiesz, na te nie dam tego na czerwone po prostu. Tu jest ta disco kula.
Ja też tylko gdzie ty jesteś?
Ja jestem tutaj przy tym, ja już biorę wszystkie. Ej, nawet jest ten jakiś do rzucania, chodź.
Okej?
Chodź.
Dobrze.
Ej, Nina, patrz. Ej, patrz! Do rzucania to jest ten.
Mogę?
Dynamit, patrz. Tym po prostu robisz tak? I hopa.
No.
Dobra, to jest dobre. To ja to daję na zielone, ale to się tego nie da postawić, więc tego nie daję. Ale to jest na zielone jakby coś, okej?
Okej. Mogę?
Dobra, chodź tu, chodź tu.
Mogę, bo ja też chcę rzucić.
Chodź tu, masz, podpal to. Ej, to jest gigantyczne. Weź to podpal.
To jest ze wszystkich dynamitów.
O kurde.
Odsuń się.
Odsuwam się. Ej, ja mi to w ręce, jak mam to nic nie widzę. Ej, co jest? Wow. Wow.
Odsunęło mnie. Ja mam lagi. Bo mnie to się odsuwa.
Ej, ja to... Gdzie to dajesz? Ja to daję na zielone.
Ja też.
Ale ja to daję tak tu, bo te i patrz, jakie to jest wielkie. Dobra. Dobra, chodź, chodź, sprawdzimy znowu parę naraz, bo mi zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć ostatnich. Chodź.
W ogóle widzowie, piszcie w komentarzach, jeszcze raz wam powiem, piszcie w komentarzach, jakie dla was jest najlepsze.
Chodź tu, tutaj ten wybuchnij. Ej, to jest jakiś lawowo TNT, ten...
Ono lewituje.
Ej, no bo to jest nad trawą. Ej, dobra.
Ono spadło.
Ej, tu się lawa pojawiła. To jest też fajne.
No. To trzeba to sprotegować.
Nie, ponów... No chyba sobie nie... No nie!
<laughs>
Nie! No dobra, chodź, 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 chodź.
Ej, dlaczego to tak wysoko poleciało?
Chodź, chodź tu, chodź tu, Nina, chodź. Tutaj. To odpal.
Co to jest?
Nie wiem, jakieś TNT.
Raz, dwa, trzy,
No to raz, dwa, trzy.
osiem, 9.
Dawaj.
To ma 9 TNT.
No dawaj, podpalaj to szybko. O kurde. Czemu? O kurde, nie.
To jest deszcz TNT.
Ale to nie było takie mocne.
No nie.
Też mi się tak wydaje. No to nie wiem, gdzie to, na co tu dajemy, ale to za chwilę, dobra. Najpierw jeszcze jakieś takie złote TNT. Ej, to jest ten, netherowe TNT jakieś chyba.
Blazowe.
No.
O celotku malutki, uciekaj.
Wow. Ej, dobra, to też było fajne.
No. To podpala cały świat, ale nie ma.
Dobra. No nieważne, to jeszcze.
Ej, ta czarna dziura.
Weź to podpal.
Jaki wybuch.
Podpal to, podpal to. Podpal to tutaj. No nie wiem, jakiś...
Moje od dzisiaj to moje ulubione tamto i tamto i te.
Weź to podpal.
To jest dziwne.
Podpal to.
Nie wiem, czy będzie to moje ulubione, więc to jest moje ulubione i to jest moje ulubione.
Ej, co to jest? Ej, ale to jest fajne, tylko mobów dużo. Dobra, chodź następne, teraz takie.
Dodaję moby. Ja mega chciałam to sprawdzić.
Dawaj teraz to.
Bo ja byłam mega ciekawa tego.
No dawaj, podpalaj to szybko. Dawaj. Ty już to podpaliłaś?
Podpaliłam już.
Wow, co jest? Ej! Co tu się...
To są lód.
Tutaj i tu? Dobra, no, ej, dobra, to też było fajne. Teraz i ostatni TNT.
Trollu. Jakby energowe.
No, energikowe, no. Wow.
Jaki wybuch?
Wow!
Ej, to robi płaski wybuch.
Dawaj jeszcze raz, bo ja tego nie widziałam, bo się musiałam oddalić.
I hops. Ty, faktycznie, płaski wybuch. No to trudno, dobra, chodź, idziemy oceniać.
Dobra. Dla mnie te.
Dla mnie tak, te TNT, te co wyrzuca TNT jest na żółte.
Dla mnie też.
Dobra, więc daję żółte, dobra, daję je tu. Co z tym takim z lawą? Ja bym je dała na ten, na zielone. A ty?
Ja też.
Dobra, to zielone. Następne, te takie złote, te co wybuchło i się zrobił ogień.
Na zielone.
Dobra. Teraz te takie, co daje lód.
Na żółte.
Na żółte, no mi też się tak wydaje. Teraz te, co daje moby.
No, na żółte, no żółte.
Na zielone. A ja bym daję zielone, bo to było akurat fajne.
A ja żółte, no bo...
Nie, ja daję zielone. To daję pomiędzy żółtym, a pomiędzy zielonym, ok? Tak tutaj.
Okej.
Dobra. I te takie elektryczność. Ja bym to dała na żółte, bo to nie było jakieś super.
Ja też.
Dobra. No i... No dobra, czekaj, tylko powywalam te TNT.
A poza tym to robi płaski wybuch. Ale patrz, z boku ma plusik, minusik.
No, ale i tak, i tak było fajne. No wiem, dobra. No to widzowie co? Tak się prezentuje nasz ranking TNT, a wy piszcie, jaka jest wasza ocena. Będziemy czytać wszystkie komentarze. No to do zobaczenia, papatki!